Program rządowy, bardzo wszyscy czekali na niego. Cieszymy się bardzo, że on wreszcie wchodzi. Pacjentki nawet tutaj już jak przyjmujemy je w tym roku, one odkąd został ogłoszony, to odkładały tą decyzję o tym, że będą się starały, przystępowały do procedur. One czekają na to dofinansowanie bardzo mocno, więc mamy taki nawet chwilowy przestój, więc to jest zdecydowanie bardzo dobra informacja. Dobrą informacją też jest podniesienie wieku, tak, dla pacjentek, bo dużo jest pacjentek po czterdziestym roku życia, które gdzieś tam no, kończą czterdzieści jeden, czterdzieści dwa lata, no i wcześniej były zupełnie wyłączone, bo w programach samorządowych one najczęściej były gdzieś do czterdziestego roku życia, czyli tak jak były refundowane leki do stymulacji. Teraz to ma się wszystko zmienić, tak? I refundacja leków do stymulacji, tak jak zapowiadała pani minister, ma się zmienić, ma ten wiek zostać ujednolicony, tak? Czyli i leki do refundacji, do stymulacji będą, będą proponowane starszym pacjentkom, no, w sensie będzie refundacja należała się starszym pacjentkom. No i tak samo cały proces finansowania procedury też będzie dla tych starszych pacjentów, więc to jest bardzo dobra wiadomość.
Mówiono podczas konferencji, że to bardzo hojny program, że Polska tutaj jest liderem na tle innych krajów. Czy to taki rządowy optymizm i przesada, czy jednak jest coś na rzeczy?
Na pewno, jak, jeśli chodzi o wiek, to jest to hojny program. Też o ilość procedur to też jest dość hojny program. No dużo jeszcze pytań, tak? Nie mamy jeszcze opublikowanych, nie mamy opublikowanego tego dokumentu, w którym na pewno zapoznajemy się ze szczegółami, i, no, bo zawsze diabeł tkwi w szczegółach, tak? No i tam mamy, mamy kilka pytań i takich nieścisłości, które nie zostały wyjaśnione na konferencji. Nie wiemy, co z całą diagnostyką przed, przed procedurą in vitro, czy ona będzie finansowana, czy nie. No dużo jest jeszcze tych pytań, czy to faktycznie będzie tak, że będzie przychodziła para, będzie miała wszystko za darmo i będzie wychodziła później w ciąży i potem z dzieckiem, tak? No tak, tak byśmy sobie to wymarzyli. No ja mam pewne wątpliwości, czy to tak będzie, no ale oczywiście to się wszystko okaże.
A proszę jeszcze powiedzieć, bo w tej debacie publicznej mówiło się sporo o tym, że no te względy finansowe uniemożliwiały wielu osobom korzystanie w ogóle z tej procedury. Czy, czy pan się z tym w swojej praktyce spotykał, że pary no, musiały zrezygnować nie z powodów zdrowotnych czy, czy nie wiem, jakichś tam psychologicznych, ale z powodów finansowych?
Zdecydowanie to jest bardzo duży odsetek par, tak? Szczególnie no, ja pracuję i w klinice niepłodności, i poza kliniką niepłodności, tak? No to do kliniki niepłodności trafiają pary, które są przygotowane na to, że jakiś tam koszt będą musiały ponieść i to nie mały, tak? Że to są, że to są drogie bardzo procedury. A, ale niestety jeśli prowadzi się pacjentki, które się starają o ciążę poza kliniką niepłodności, no to one, to jest w ogóle poza, często poza ich zasięgiem, tak? I one w ogóle jakby taką, taką decyzję jakby no nie jest to w ich zasięgu, tak? Więc nie, w ogóle nie przystępują do żadnych procedur, do takiej diagnostyki, no bo to wszystko było niestety w chwili obecnej musiał być finansowany w własnym zakresie.
Ewentualnie z tych programów samorządowych, prawda, które jednak...
Ewentualnie z programów samorządowych, ale one niestety nie wszędzie istniały, tak? No, na przykład w województwie warmińsko-mazurskim tych programów jest bardzo mało.